Czołem, strażacy!
W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gliwicach odbyły się oficjalne uroczystości z okazji obchodów Dnia Strażaka. W trakcie głównej części uroczystości wręczono odznaczenia i wyróżnienia strażakom oraz awanse na wyższe stopnie służbowe.
W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gliwicach obchodzimy Dzień Strażaka. Co prawda to świętowanie rozpoczęliśmy już 4 maja wspólną mszą świętą ze strażakami ochotnikami. Następnie był przejazd kolumny samochodów strażackich ulicami Gliwic, ale to dzisiaj mamy ten oficjalny Dzień Strażaka. Tak jak w każdej komendzie w maju świętujemy święto naszego patrona, świętego Floriana.
W imieniu prezydenta Zygmunta Frankiewicza, ale również obecnych tutaj wójtów, burmistrzów i przedstawiciela powiatu gliwickiego, czyli samorządowców ziemi gliwickiej, którzy jak zawsze, co roku zjawiają się tutaj niezawodnie w dużej liczbie, chciałbym przekazać wyrazy szacunku i podziękować wszystkim strażakom i druhom za ofiarną służbę na rzecz ochrony życia, zdrowia i mienia mieszkańców ziemi gliwickiej. Wyróżnienia i awanse, które dzisiaj były wręczone podczas tej uroczystości, są również materialnym dowodem szacunku społeczeństwa, które, tak jak było powiedziane, od wielu, wielu lat w sposób wyjątkowo zgodny, wielkim szacunkiem otacza straż i służbę, którą na co dzień sprawujecie.
Dzisiaj w Gliwicach. Jest to o tyle ważny dzień, że wielu z Was dostąpiło dzisiaj awansów na wyższe stopnie służbowe, wielu z Was zostało wyróżnionych medalami, czy za zasługi dla pożarnictwa, czy dla ochrony przeciwpożarowej. To takie podziękowanie za rok służby. I również dzisiaj z okazji tego święta życzę Wam, by jak przyjdzie taki czas, że odwrócicie się za siebie w oczekiwaniu na pomoc przyjaciela, ten przyjaciel tam będzie. Bo to jest bardzo ważne w naszym strażackim życiu.
W ubiegłym roku mieliśmy ponad 4,5 tysiąca interwencji, różnych interwencji, trudnych. Coraz mniej mamy pożarów, coraz więcej różnych innych zdarzeń, najróżniejszych. Ale muszę powiedzieć, że strażaków mamy bardzo dobrze wyszkolonych. Mamy bardzo dobrze wyszkolonych strażaków Ochotniczych Straży Pożarnych, z którymi na co dzień współpracujemy. Także myślę, że te interwencje, które przyszło nam realizować, były zrealizowane bardzo dobrze.